Co za wspaniały dzień! Rano byłem na siłowni, a teraz czas zjeść proteinowy posiłek, dlatego zrobimy udka z kurczaka w formie szaszłyków. Wszystko podane na podpłomyku, a pomiędzy podpłomykiem a kurczakami będzie jogurt z tahiną i cytryną. Do tego sałateczka z ogórków i rzodkiewek. Dlaczego nie? Kolejny dzień, kolejny przepis, kolejny raz korzystam z zagrodowego kurczaka bez antybiotyków i naprawdę to nie jest reklama. Nie wiem dlaczego w sumie, mogłaby być, ale nie jest. Halo, zagrodowy kurczak. Oni mnie rozpraszają. Dzisiejsze grillowanie zaczniemy od tego, że zamarynujemy sobie kurczaka. Potem pozwolimy mu troszeczkę odpocząć, żeby się zaprzyjaźniły te wszystkie smaki, a w międzyczasie zrobimy sobie resztę, czyli jogurt z tahiną i osobno sałateczkę z rzodkiewki i ogórka. Dobra. Nasza dzisiejsza marynata do kurczaka jest dość prosta i też troszeczkę niespotykana, ponieważ mnie się rzadko zdarza marynować w takich produktach jak koper, czosnek i musztarda, do tego odrobina bardzo dobrej, jakościowej oliwy. Kopru sobie pokroję od razu troszeczkę więcej, ponieważ później wykorzystam go też do sałatki z rzodkiewki i ogórka. Dostałem noże do krojenia. <laughs> Dostałem taki nóż do krojenia i zastanawiam się, czy jest ostry. Jest. Jest wiele szkół kulinarnych, które mówią o tym, żeby oddzielać od łodyżek zioło lub nie. Ja raczej jestem z tej szkoły, żeby wykorzystywać całość, bo w tych łodygach też jest bardzo dużo smaku. Trzeba drobno posiekać, ale bez sensu jest oddzielać. Korzystajmy z całości, to jest prawdziwe gotowanie dla prawdziwych ludzi. The real food for real people, a nie jakieś udawaństwo. Więc biorę ten koperek i skroję go sobie troszeczkę więcej niż potrzebuję do samej marynaty, bo potem go dodam. <laughs> Ma mnie. Użyłem połowy pęczka i nie każdy pęczek jest inny, chociaż ciężko w to uwierzyć, tak jak łyżki stołowe, każda jest inna. Użyłem połowę takiego pęczka i teraz uwaga, jest to mniej więcej moja garść, to się zmieści w mojej garści. Do marynaty potrzebuję połowę tego. Bęk, miseczka. Sobie posprzątam deseczkę. Dobra. Na taką ilość, a konkretnie, bo nas tak w ogóle to jest dwóch tutaj, więc robimy dwie porcje, żebyśmy sobie zjedli. Więc na takie dwie porcje użyję jeden ząbek czosnku, który teraz uwaga, ząbek czosnku miażdżę o stół, no i siekam. Posiekany czosnek, troszeczkę posolę, sól sprawi, że czosnek puści soki, a wtedy zrobię sobie pastę z czosnku.
Może wezmę tylko szybko nakręcę, że ten... Dodaję musztardę. Następnie do naszej marynaty leci około pół łyżki stołowej musztardy. Od razu dodajemy do tego jakąś fajną oliwę. Ja akurat mam bardzo fajną, bardzo porządną z czarnym czosnkiem, który bardzo lubię. Trochę soli i przystępuję do mieszania. Mamy marynatkę gotową, więc czas na kurczaka. Kurczaka otwieram z folii. Zakładam tak zwaną gumę i pokroję sobie go na mniejsze kawałeczki, takie, które później będę nabijał na takie specjalne szpule. Specjalne szpule, które nie muszą być specjalnymi szpulami. Te po prostu są dedykowane do grilla. Można też robić to na drewnianych patyczkach. Ważne przy grillowaniu ważne przy robieniu szaszłyków na patyczkach drewnianych jest to, żeby je namoczyć wcześniej w wodzie, bo inaczej zaczną nam się palić na ogniu, a tego nie chcemy. To jest udko z kurczaka bez skóry. Ja sobie oczyszczam je z tych takich większych kawałeczków tłuszczu. Wracają do pojemniczka. I następnie myślę, że podzielę sobie takie kawałki raz gdzieś tu na pół i może tu jeszcze raz. I takie kosteczki wrzucam sobie do marynatki. Bęk. Ja nie wiem, ile ludzie jedzą kurczaka na osobę. Ja wiem, że to jest dzień treningowy, więc trzeba uzupełnić troszeczkę to białeczko. Więc zrobimy sobie może większe porcje niż normalny człowiek je. A z drugiej strony, co miałbym zrobić z tym kurczakiem, jeśli go nie zjeść? Skorzystam z okazji, że mam na sobie tą rękawiczkę, której jeszcze nie zdążyłem ubrudzić, ponieważ w tej prawej ręce trzymałem nóż, a następnie tą ręką wymieszam wszystko dokładnie, bo nic nie działa lepiej niż ręka. Każdy kulinarny amator bardzo dobrze o tym wie, że mięso w marynacie należy zostawić na 20-30 minut albo przez całą noc. Ja nie mam całej nocy, my nie mamy całej nocy, mamy 30 minut. Dlatego w tym momencie ponabijam sobie te udka na szpady i poczekam 30 minut w lodóweczce, aż mi się fajnie zamarynuje, a w międzyczasie przygotuję sobie jogurt z tahiną i cytryną, na którym docelowo położymy owe szaszłyczki. To jest mój kurczak, to jest moja szpada i w tym momencie kurczak ląduje na szpadzie. <laughs> No, robię taki es flores, że sobie robię tu i potem w drugą stronę. Wtedy mam ładnie mi się to trzyma. Mam takie dwie kosteczki. Proszę bardzo. No powiem szczerze, że wygląda to bardzo zachęcająco. Pachnie niewiarygodnie, świeży koperek, musztarda, oliwa. Przede wszystkim dobra oliwa ma piękny zapach, już nie mówiąc o smaku. O.
No, nie będę przesadzał, bo to jest taka ilość, która mnie zadowoli, szczerze powiedziawszy, jako jedna porcja. Ja to generalnie zawsze polecam wszystkim, że jak mają grillować kurczaka, to najlepiej właśnie udko, bo kilka razy już mi się zdarzyło, że robiłem na grillu i nawet jak zapomniałem i się trochę przesuszyło, albo zostawiłem sobie na tym górnym ruszcie i tak naprawdę nawet jak było suche, to nie było suche. Wydawało się, że jest suche, a w środku jeszcze było soczyste, więc udko jest bezpieczne. Na pewno bardziej bezpieczne niż pierś, nie? Którą jak się bardzo łatwo wysuszyć i potem już jest niezjadliwa troszeczkę. Trzeba keczupem atakować, a przecież to nie o to chodzi w życiu, żeby keczupem zalewać rzeczy. Ten kurczak wygląda absolutnie wybornie. Ziarenka musztardy wyglądają jak małe perełki szczęścia. Do tego ten koperek, który nadaje wszystkiemu niewiarygodny aromat, no i oliwa. Sztos. Kurczaczki są ponabijane. Czas porozmawiać o mojej gwieździe tego odcinka, czyli o nowym grillu. Do dzisiejszych testów dostałem nowy grill, nowy dzień, nowy grill, nowy ja, nowi wy. Tym razem jest to Enders, model Uniq, wyposażony w Cruster. Jak żyję, czegoś takiego nigdy nie widziałem, jestem w wielkim szoku. Mega proste działanie, mega proste używanie. Jest dźwignia, która go opuszcza. Nagrzewa się ta płaszczyzna i możemy sobie steka albo właściwie cokolwiek bardzo porządnie dopiec. Bang! Dzisiaj na polu jest troszeczkę chłodniej, dlatego kurczak odpoczywa sobie w ten sposób, a w tym czasie, żeby go nie marnować czasu, zrobimy sobie jogurt z tahiną, cytryną i czosnkiem i będzie już czekał na nas też w miseczce, a później sałateczkę. Więc cały proces przygotowywania takiego jogurtu zaczynam od tego, że wybieram w sklepie jogurt. Staram się grecki, bo jest gęstszy po prostu i wtedy mogę go rozcieńczyć do takiej konsystencji, jaką chcę. Jeżeli zacząłbym od klasycznego jogurtu, to skończyłbym w zupie jogurtowej, czego chciałbym uniknąć. Na kubeczek jogurtu użyję jedną łyżkę stołową tahini, czyli pasty z sezamu. Dobra, dam dwie, dam półtorej. Tak samo jak wcześniej zsiekam troszeczkę czosnku, w sensie jeden ząbek. Niech to ma aromacik. Można ominąć czosnek, jak ktoś nie lubi. Ja lubię, jak coś jest czosnkowe, więc nie zamierzam się przejmować. I taki kawałeczek cytrynki. Jak to będzie kwaśne. Jak coś jest kwaśne, to żyje, ma dużo życia, wyciąga smak. Trochę soli, trochę oliwy.
I do tego jeszcze odrobina pieprzu. Ten jest akurat cytrynowy pieprz. Czemu nie? To wszystko mieszam. Kolejny element naszego grillowania jest już gotowy. Jest to jogurt z tahiną i cytryną, odrobina czosnku, do tego dobra oliwa i sól. Odkładam sobie na bok i widzę, że nasz grill się rozgrzał, więc będziemy teraz grillować już udka, a w międzyczasie zrobimy jeszcze szybką sałatkę z rzodkiewki i ogórka. Do szpadek, na które nabity jest kurczak, dołączona jest taka podstawka. Dzięki temu kurczak nie dotyka rusztu za bardzo i się fajnie piecze, nie przywiera. Ja mimo wszystko chciałbym najpierw tego kurczaka obsmażyć na głębokim ogniu, żeby dostał dobrego uderzenia ciepła, a później dopiero położyć na tej podstawce, żeby fajnie się piekł, trochę jak kurczak z rożna. Nasza marynata i ściekający tłuszczyk z tego udka spada na aromatyzer, a dym okadza cały szaszłyczek i naprawdę to już pachnie niewiarygodnie. Pomimo tego, że panuje to przekonanie, że grillowanie gazowe nie ma tego zapachu, obdymienia, tego prawdziwego ognia, te zapachy wyczuwalne przez moje nozdrza no są niesamowite. To jest pełny experience tego obcowania z ogniem oraz jedzeniem, które czerpie z niego co najlepsze. To jest ten kolorek, o który chodzi. Ten brązowy. Szaszłyczki zgrillowałem już fajnie z każdej strony, nabrały bardzo intensywnego, fajnego, ciekawego, brązowego koloru. W tym momencie na grill ląduje ten stelaż, a na nim szaszłyczki i będę kontynuował grillowanie już w taki bezpieczniejszy sposób. Dla mnie ten szaszłyk wygląda na gotowy, wygląda obłędnie. Ściągnę go sobie na boczek, niech też odpocznie. I tak jak odpoczywa mięso typu steki, tak samo każde jedno potrzebuje, żeby te soki rozeszły się po nim po tak intensywnej pracy. To jeszcze popracujemy nad kolorkiem troszeczkę, ale ten też już wygląda na szczęśliwego i gotowego do konsumpcji. Jak już wszyscy dobrze wiemy z poprzednich odcinków, prostota jest najwyższą formą wyrafinowania, dlatego sałateczka musi być kwaśna i świeża. Dlatego wykorzystamy do niej chrupiącą rzodkiewkę i chrupiącego ogórka, odrobinę koperku, czosnek, oliwa z oliwek. Dobra oliwa to podstawa każdej sałatki. Sól, szczypta pieprzu. Oto dwa przecudnej urody podpłomyki, które wypiekłem sobie rano. Teraz je podgrzeję po to, żeby wykończyć nasze dzisiejsze danie.
Wygląda na to, że wszystko jest gotowe. Czas składać danie. Danie nie byle jakie, danie pyszne, ale też zdrowe, a przede wszystkim bogate w proteiny. Zaczynam od tego, że podpłomyk ląduje na talerzu. To jest nasz bardzo aromatyczny, gęsty i doprawiony jogurt z tahiną i z cytryną, odrobina kuminu. Lecimy go na bogato. Trzeba sobie rozsmarować. Bierzemy mięsko. Chrupiące, ale soczyste w środku. I do tego i na koniec nasza wiosenno-letnia sałateczka orzeźwiająca, równie pyszna. Warzywka ważne. Dodaję do tego odrobinkę cytrynki, tak żeby sobie można było dziabnąć. Bebe bang. Kot. Czyściutkie jedzenie. Bez antybiotyków. To właśnie na nim zrobisz najlepszą masę oraz przeprowadzisz udaną redukcję. Coś o tym wiem.